Siema widzowie, ja jestem Mikuś, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jak możecie zauważyć, dzisiaj mam bloczek wełny, co nie? A dzisiaj ze mną jest jeszcze SX Marian, przywitaj się, ziomek.
Siema.
No i dzisiaj sobie nagrywamy odcinek jak mieć darmowe makro w Minecraft.
I ja też wam pokażę,
Oczywiście zostawcie subik, dzwonek i łapkę w górę.
tak, będą dwa makra.
5 łapek w górę to kolejny odcinek. A więc tak, jeżeli chcielibyście na przykład budować, o patrzcie, o coś w tym stylu, czekajcie, chwila, lagi mam lekkie, ale patrzcie.
A ja mam jeszcze, w dzisiejszym odcinku właśnie będziemy dwa makra pokazywać. Jedno, tak jak się tutaj Mikusiowy pokazuje, a drugie, patrzcie, weź tu na mnie najedź.
No.
Patrzcie, a drugie będziemy pokazywać makro takie.
Ogólnie, znaczy, chwila, ja sobie muszę ustawić tak, żebym nie miał żadnych problemów tutaj.
Jak chcecie takie makro do góry, albo też możecie, jeżeli chcecie makro takie,
Ojeju, chwila, mam mocno lagi.
jeżeli chcecie makro takie fajne,
Dobra.
weź na mnie najedź.
Trzy domki.
Jeżeli chcecie takie makro fajne, którym można zrobić, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale to chyba było Breezy czy coś takiego. Najedź na to, bo to tylko jedna osoba to umie. Patrz, w Polsce. Tak bez cheatów. 3, 4.
Oto bez cheatów.
Znaczy, tylko jedna osoba w Polsce umie to bez cheatów. Ja akurat tego nie umiem, ale się uczę. I jeżeli chcecie takie cheaty, to pobierzcie Sigmę.
To link może będzie w opisie, jeszcze się zobaczy. Ale pamiętajcie, tylko na ACMC można cheatować, na jakichś innych serwerach nie ma sensu. ACMC to największa kupa na całym świecie, więc można na niej zmienić.
Na innych serwerach typu Ra.
O, patrzcie, jeżeli byście chcieli o tak na przykład budować, tak jak teraz zacząłem nawalać, to patrzcie.
Ty, ale to naprawdę to było?
Patrzcie, uwaga. No, patrzcie, jeżeli chcecie o tak budować, jak ja teraz, no to możecie, to po prostu już wam mówię, jeżeli chcecie mieć darmowe makro, bez cheatów, nic nie trzeba pobierać, patrzcie.
A, to! A właśnie, ja mogę... No, patrz, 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 ja mogę.
Wystarczy, że klikacie sterowanie i tutaj macie użyj przedmiotu, umieść blok, dajecie sobie na dowolny przycisk klawiatury.
Tak.
Ja sobie dałem na R, bo mi to jest bardzo blisko W i łatwiej mi się tak buduje.
Ja też na R, ja też na R.
I patrzcie, i tak na przykład buduję. Wystarczy, że trzymam R i S i to totalnie już tak mam kozacko.
Tymek. Mikusiowy, Mikusiowy, ja też dałem na R, bo patrzcie, czekajcie. Najlepiej, jeżeli...
Ja mu pomogłem z tym i dzięki temu ogólnie to on lepiej buduje. I ja też. Tak, tak lepiej, tak mega, ten, tak mocno.
Patrz i patrz. Patrzcie, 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 patrzcie.
Jak taki typowy koks.
Możecie dzięki temu tak
Na przykład, o, czekaj, stój, patrzcie widzowie. Na przykład to tak właśnie buduję.
3 kratki do góry maksimum, ale
Nie, nie maksimum. Ja normalnie robiłem na takim singlu serwerze.
no
Robiłem po 5 lub 4.
5, ale zazwyczaj to takie maksimum 3, tak bez rozpędu, ale tak to jest,
No i też łatwiej się klacze robi chyba.
no tak, łatwiej się klacze robi, patrzcie, patrzcie.
Patrzcie. Patrzcie ogólnie, patrzcie jak ja teraz.
Weź tu na mnie steruj, patrz
No patrzę, patrzę.
gdzieś,
No.
albo patrz jeszcze, patrz jeszcze.
Patrzcie widzowie, patrzcie widzowie. Na przykład teraz patrzcie jak jadę. Zium, zium. O patrzcie, on tutaj robi takie rzeczy. A ja cyk, zium.
No na game mode to łatwo się robi. Takie budowanie.
I jeżeli chcecie mieć właśnie takie darmowe makro, to od razu wam mówię, musicie na przykład, jak używacie tego na Bedwarsach, to od razu wam mówię, kupujcie wiele więcej wełny niż nawet stack, bo
A jakby tak, tylko link będzie w opisie do takiego makra, którego ja pokazałem. Bardzo, bardzo pewnie znane z was.
patrzcie,
No i to jest w ogóle Sigma 5, taki cheat. Link będzie w opisie, tylko nie cheatujcie, tylko na ACMC.
dodam,
Nie cheatujcie na przykład na mariancrafted.aternos.me.
a to +1. Nie musisz na moim odcinku, nie musisz, ale dobra, możesz.
Nie.
Nie zabraniam.
No i ja się cieszę.
Ja wam powiem szczerze, widzowie, na przykład takim ACMC, Derp MC możecie jak najbardziej cheatować w dowoli, żeby po prostu nie patrzeć na tego, na to coś.
Nie cheatujcie. Jak was zbanują, to się...
Jak was zbanują, to się cieszcie. <laughs>
Tak, ale też jak was zbanują, to się wkuście i kupcie sobie cheata za 100 zł. Polecam.
A to ciebie tam zbanowali i kupiłeś?
Tak.
Nie! Klacz mi nie wyszedł, przyjaciele. Patrzcie na to, teraz mi Ui.
I tak wygląda. Chodź tu, tu.
Co nie no?
I patrz.
Klacz mi nie prawie wyszedł.
I patrz. Patrz, tak wygląda kupiony ci za 100 zł. Patrzcie.
Mhm.
Czekajcie, wezmę sobie to.
Uwaga.
I 3. Czekajcie, jeszcze się trochę podbuduję. I 3, 2, 1, start.
Patrzcie, tak wygląda cheat kupiony. Podbuduj się maksymalnie w górę i pokaż, co umiesz na cheatach robić. Czyli trrr w dół. Wiesz, o co chodzi. Oczywiście chodzi mi o schodki w dół. To jest na cheatach po prostu i tyle.
Dobra, dobra, jeżeli już wam pokazuję te schodki w dół. 3, 2, 1, start.
Oczywiście on tego tak normalnie to nie umie, tylko gra na cheatach, bo wam pokazuję właśnie.
Umiem, trochę umiem takie coś zrobić, jako pierwszy w Polsce, czy tam drugi, ale
Nie, nie umiesz.
umiem, ale nie tak dobrze jak na cheatach. Troszeczkę tam umiem, nie wiem, dwa schodki w dół, czy coś takiego.
Mhm.
Patrzcie, tu można zrobić takiego zakrętasa i też możecie to zrobić na Sigmie.
Zakrętasa równa się Dobra, nieważne.
Dobra, już chyba będziemy kończyć filmik, co?
No, a więc tak. To na dzisiaj będzie właśnie już chyba koniec, ale patrzcie na to. Cyk, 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 szybkie. A, jeszcze wam na szybko pokażę, wyłącz mi kreatywa. Pokażę wam, widzowie, jak, w jakim tym, patrzcie. Mam sobie jeden stak wełny. Wyłącz mi kreatywa. Dobra. A więc patrzcie, mam ten stak wełny i patrzcie w jakim, patrzcie, macie ten pasek, co nie?
Zaczynam.
Macie ten pasek, macie te 64 bloki.
Czekaj.
To patrzcie, w jakim czasie to znika. Chwila. Dwa.
Trzeba z takim rozbiegiem mocnym.
No, ale nie za bardzo mi to teraz...
Coś ci to nie wychodzi.
Znaczy, no tak, ale na singlu mi wychodziło mocno.
Czekaj, to ja może bym ci...
O! Widzieliście? O, takie właśnie, takie schodki w górę?
Czyli na przykład patrzcie, patrzcie, takie coś.
Takie coś na survivalu, na przykład, kochani, patrzcie, ja ostatnio sobie grałem, że na moby, grałem sobie, waliłem się z nimi i miałem stak wełny i ten stak wełny mi zniknął z ekwipunku, wiecie w ile? 10 sekund minęło, a z tego staka już nie było.
Dobra, to
Może będą jeszcze dzisiaj Bed Warsy, no w sumie będą, ale to później, o późniejszej godzinie, znaczy o późniejszej. No później będą tak gdzieś o 12:30.
proszę zaprezentuj, masz tu dwa staki czarnej wełny i
O patrzcie, patrzcie jak to znika, patrzcie. Cyk. No.
o, teraz to ci chyba lepiej by wyszło, bo tak ze skoku to tak patrzcie, na przykład patrzcie, już cię tepam do mnie. Patrz. I podbudujcie się troszeczkę i już wam łatwiej. Czekajcie.
Dokładnie, tak po prostu ze podskoku łatwiej to wychodzi, ale ogólnie to też tak jest łatwiutko. O Jezu!
Proszę. Już pan dostaje znowu dwa staki.
Dzięki.
Zgifowałem ci do ekwipunku, żeby
Widzę, widzę, spoko.